Wspólnie razem z Cechem Rzemiosł Metalowych i Elektrycznych podjęliśmy decyzję, że tegoroczną edycję możemy zrobić tutaj, tak, żeby pokazać młodym ludziom, jak wygląda współczesne rzemiosło i żeby zachęcić ich do podejmowania słusznych decyzji.
Nie chcieliśmy robić targów w jednym miejscu tylko, chcieliśmy pokazać, jak wyglądają nowoczesne zakłady dzisiaj, bo gospodarz dzisiejszych targów jest członkiem naszego cechu, jest drugim podstarszym cechu. Także pokazał swoją firmę z każdej strony. Jeszcze pokażemy całą salę wirtualną, gdzie jest telewizja, gdzie jest wszystko, no, całkiem XXI wiek. Największy problem, jaki mieliśmy, to żeby była młodzież z gimnazjum i przez ten rok czasu od pierwszych targów duży nacisk położyliśmy, żeby znaleźć sposób, żeby tą młodzież ściągnąć na te targi. No i się udało, bo jest bardzo dużo młodzieży z gimnazjum.
Zostaje przywożona młodzież gimnazjalna, aby zobaczyła, że rzemieślnik to jest taka osoba, która normalnie funkcjonuje, nawet funkcjonuje lepiej, żyje na przynajmniej średnim poziomie. Stać go na wczasy, stać go na dobry samochód, ale ciężko musi pracować. A żeby mógł ciężko pracować i zarabiać, musi pierw się tego fachu nauczyć. I do tego potrzebne są zakłady rzemieślnicze, cechy i izby rzemieślnicze.
Spotykają się tutaj rzemieślnicy, spotykają się szkoły zawodowe, a przede wszystkim spotkają się, jak słyszymy z gwaru, który dzisiaj tu mamy, dziesiątki, może setki uczniów gimnazjów, którzy stoją u progu wyboru zawodu, stoją przed decyzją kluczową być może dla ich dalszego życia.
Chyba czas na szkolnictwo zawodowe, na rzemiosło, na otwieranie się albo na powrót do zapomnianych często fachów, profesji, które teraz na rynku pracy, na rynku są coraz częściej poszukiwane.
Kowalstwo to jest już zachowane, wiadomo, długo. Mój teściu nauczył się ręcznie kuć wszystkie liście, tam odkuwanie. Kowale, którzy robią z elementów gotowych po prostu, nie? A my robimy renowację starych balustrad i krat na Orła Białego pod Globusem. Te kraty odnawialiśmy. Przyjąłem tutaj stażystę, no i chłopak <laughs> rwie się też do tej pracy. No, a jak kto ma smykałkę, to wiadomo, to fajny zawód jest. No. Nie powtarza się po prostu tych samych czynności, bo różne są elementy do robienia.
I to jest prezentacja komputera w sposób rozbudowany i przejrzysty. I co tutaj mamy? Poprzez przełączniki, jeżeli chcemy płytę główną zademonstrować, włączamy teraz płytę główną i w zależności poszczególne jej elementy, chipset, most północny, most południowy, włączamy odpowiednie diody, zaczynają wtedy świecić. BIOS i tak dalej. Generalnie to jest też przydatne w szkole, że możemy po prostu od razu pokazać, jak to wygląda wybrany układ. Teraz ja to wyłączę i na przykład moduł CPU podłączymy i teraz się zacznie CPU, czyli procesor zaczyna nam działać, czyli od razu uczeń widzi, jak to wygląda w rzeczywistości.
Od 2011 roku mamy całkowitą swobodę przepływu pracowników i jest to również oferta skierowana do młodych ludzi, którzy zainteresowani są również podjęciem nauki w rzemiośle niemieckim. A ponieważ Frankfurt nad Odrą ze względu na swoje położenie geograficzne jakby jest skazany na współpracę z Polską, to również tutaj mamy dużo ofert dla młodych Polaków. Prowadzimy bardzo dużo projektów, są to projekty Erasmus+, gdzie mamy wymianę uczniów, którzy przyjeżdżają do nas, do naszych ośrodków ponadzakładowych. Oprócz tego mamy 16 uczniów z Polski, jednego ucznia z Hiszpanii, jednego ucznia z Ukrainy, którzy uczą się właśnie w tym systemie dualnym w naszych zakładach kształcących na terenie Frankfurtu. Nie tylko na terenie Frankfurtu, ponieważ zasięg regionalny Izby jest troszeczkę większy.
Jesteśmy zasięgiem regionalnym również w powiecie Uckermark, czyli jakby po drugiej stronie Szczecina.